Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w takiej scenerii góra-dół, czyli tak zwana siła biegowa. Ja właśnie skończyłem 8 podbiegów, 8 zbiegów. Jeszcze zostało kilka razy schodki w międzyczasie. Dzisiaj nagram sobie porady dla biegacza, a dzisiaj będzie temat: biegam, uprawiam sport, ale dlaczego nie chudnę? Tak więc zapraszam, jeżeli macie ten sam problem, nie chudniecie, zostańcie. Tak więc zapraszam dzisiaj moje przemyślenia z własnego doświadczenia. Temat: biegam i dlaczego nie chudnę. Podstawowa zasada, normalnie w krótkim, jednym zdaniu: nie chudnie się dlatego, ponieważ potrzebny jest ujemny bilans kaloryczny. I na tym powinno się skończyć, ale rozwiniemy ten temat, że tak powiem, rozłożymy na czynniki pierwsze, łopatologicznie, tak jak ja bym chciał to usłyszeć, jak zaczynałem. Czyli ujemny bilans kaloryczny. Dajmy na to, uprawiamy sport, biegamy, zaczynamy dopiero biegać. Już biegamy od jakiegoś czasu, krótki trening, tak jak mówiłem, te 1,5 miesiąca truchtamy, tam do 30 minut. I dlaczego ja nie chudnę? No dlatego przede wszystkim, jeżeli mamy nadwagę, tutaj mówimy o nadwadze, lub jeżeli chcemy zrzucić właśnie kilogramy, to najważniejsze jest, aby był to ujemny bilans kaloryczny, czyli spalamy kalorie, spalamy mniej kalorii niż na co dzień dostarczamy. O widzicie, ja teraz sobie zrobię takie bieganko. Spalamy kalorii tyle, spalamy mniej kalorii niż dostarczamy, czyli jemy więcej niż trenujemy. Dlaczego tak jest właśnie? Dlatego tak jest, że nasz organizm nie ma z czego zrzucić, jeżeli non stop dostarczamy mu cały czas do organizmu pożywienia. Aby to było skuteczne, możemy zrobić dwie opcje. Wydłużyć sobie trening, żeby spalać więcej kalorii. Przykładowo przy takim biegu godzinnym, dwugodzinnym spalimy około 2000 kalorii, no ale wtedy nie możemy dostarczyć więcej niż 2000. Wtedy będzie bilans na zero. Aby był ujemny, to musimy dostarczyć po prostu mniej kalorii. Cały czas te kalorie, kalorie, ale jeżeli jemy, też wszystko zależy to od naszej diety. Od naszego diety, od naszego sposobu żywienia codziennego. Bo jeżeli jemy żywność przetworzoną, mąki, kasze, tak zwane węglowodany, makarony, dzięki którym właściwie biegacze mogą czerpać energię, a my to jemy na co dzień i, że tak powiem, w dużych ilościach. Nie są to jakieś małe mikro porcje, tylko standardowe, to wtedy nie możemy schudnąć. Bo powtórzę jeszcze raz, do organizmu dostarczamy więcej kalorii niż spalimy podczas treningu. Tak więc podsumowując, aby schudnąć, trening był efektywny, zwiększamy ilość biegania do kilku i także dbamy o naszą dietę, czyli ilość jedzenia. To też oddzielny odcinek. Trzeba o tym, bo w dzisiejszych czasach biegi, przepraszam, nie biegi, jedzenie mają prawie same cukry i to też trzeba czytać, zwracać na to uwagę, bo to jest przede wszystkim najważniejsze. Lub robimy po prostu sami. Sami mięsko doprawiamy. Ja na przykład często właśnie tak jak pokazuję, jest zrobiona pierś z kurczaka, przyprawiam sobie prawie w ogóle soli, nie solę, w ogóle nie cukrzę. A niektórzy mają ciężko z odstawieniem cukru. A cukier to przede wszystkim najgorsze, co może być. To raz. Wiadomo, organizm potrzebuje cukru, ale nie w takich ilościach, jaki dzisiaj jest produkowany, czyli dostarczany prawie w 99 produktach żywnościowych. Po co? Po to, żeby się nie zepsuł. Ale to już temat na inny odcinek. Tak więc podsumowując, dlaczego nie chudniemy? Są dwie opcje. Dostarczamy za dużo kalorii, za dużo jemy. No, trzeba jasno powiedzieć, za dużo jemy niż się ruszamy. Dwa, za krótkie mamy treningi.
No i na to, a możemy albo zmniejszyć dostarczanie kalorii, albo zwiększyć objętość treningową, ale pamiętajcie, wszystko z umiarem, nie jak dopiero zaczynamy, bo można sobie zrobić więcej szkody niż pożytku. A tutaj jeszcze pokażę, jak obliczać sobie kalorie, można wyliczać i tutaj. Pamiętajcie. Tak więc trzymajcie się, dobrego popołudnia. Hej!